Pytanie, co powinni robić sadownicy? Ja wielokrotnie przecież mówiłem, że uważam to za elitę polskiego rolnictwa. Również tu osoby, które na sali znam, rozpoznaję, z wieloma się przecież znam i przyjaźnie. Starałem się wasze problemy rozwiązywać, kiedy realnie miałem wpływ na podejmowanie decyzji. Wydaje się, że to środowisko jest w stanie intelektualnie i organizacyjnie przeciwdziałać różnym zagrożeniom, które są. Ja tu absolutnie popieram panów, że nie można się załamywać, nie możemy powiedzieć, że obrażamy się na Zielony Ład. No ten walec przejdzie. Ten walec przejdzie. Pytanie, czy my mamy pomysł, narodową politykę, która będzie jakąś korektą, jakimś uzupełnieniem, jakimś szukaniem tego, żebyśmy nie polegli wszyscy razem. I to nie jest tylko moje zdanie, bo niektórzy twierdzą, że ja mam obsesję na punkcie Zielonego Ładu, dlatego że za dużo o nim wiem. A drugie, czuję się w pewnym sensie, podobnie jak wszyscy ministrowie rolnictwa w Europie, oszukany, bo pierwsze zapowiedzi, które były w grudniu 2019 roku, były takie spokojne. No nikt przecież z nas nie będzie protestował przeciwko rolnictwu bardziej powiązanemu ze środowiskiem, rolnictwu zrównoważonemu, które dba o zasoby, nieodnawialne zasoby przyrody świata, które chce bioróżnorodności. No przecież nikt na tej sali nie będzie przeciwko temu protestował. Ale kiedy pojawiły się szczegóły Zielonego Ładu, a one przecież dopiero teraz w ostatnich decyzjach sprzed kilkunastu tygodni się pojawiły, no to tu trzeba się zacząć bać. Co robić w sadownictwie? Tu nie ma genialnych rozwiązań, takich, które by, proszę bardzo, strzelimy palcami, już wiemy, co robić. To są te wszystkie wyzwania, które stoją przed sadownictwem od dawna. Kwestia organizowania się, nie tylko po to, żeby pod szyldem grup owocowo-warzywnych wyciągnąć jakieś pieniądze z Brukseli, tylko po to, żeby wzmocnić swoją pozycję rynkową, nawet jak się pieniądze brukselskie pokończą. A nie tworzymy coś, fikcję po to, że tylko w okresie rozliczenia udajemy, że jesteśmy organizacją, a potem się rozwiązujemy i myślimy, jak założyć następną organizację, żeby następne pieniądze dostać. To uśmiechamy się, ale wiemy, o czym mówię. Potem tylko wstyd został. Wstyd, bo jak jeżdżę do Brukseli i pytam rolników, to mówią, polscy rolnicy to złodzieje. Przykro mi mówić, ale niestety część tych środków została w ten sposób zagospodarowana. Ale drugie, nigdy już nie wróci rynek wschodni, nigdy nie wróci rynek rosyjski. Zapomnijmy o tym. A jeszcze czasami słyszę, że ktoś w resentymentach o tym opowiada. Czyli jak dostosować strukturę odmianową i produkcyjną do całkiem nowych wyzwań, do innych rynków. Tam to już się nie wróci. Kolejny problem.
Pytałem tutaj po drodze i Mirka, i tu jeszcze parę innych osób o to, gdzie poniosłem ogromne ryzyko również polityczne, a niewiele brakowało również, mówiąc wprost, poszedłem za to siedzieć, jabłka przemysłowe. Tak na marginesie, tu będzie jakiś wykład kogoś z firmy Deller. Firma, która powinna wytłumaczyć się przed polskimi sadownikami ze swojej polityki na polskim rynku. Ta firma podała mnie do sądu, żebym ich przeprosił za to, że stwierdziłem, że mając silną pozycję rynkową, trzymają sadowników za gardło. No, będzie bardzo ciekawy proces w maju w Toruniu, w marcu w Toruniu. Zobaczymy, kto ma rację. Czy ci, którzy powinni się tłumaczyć, chcą zamknąć usta, zakrzyczeć i zaszantażować tych, którzy mieli odwagę mówić o patologii na rynku jabłek przemysłowych. Ale przecież na Boga, czy ktoś jest w stanie mi powiedzieć, co to są jabłka przemysłowe w Polsce? Czy lipcowa przebierka? Czy to, co w komorach bardzo drogie leży i teraz prąd będzie bardzo drogi, trzeba to wypchnąć gdziekolwiek i będzie jabłkiem przemysłowym? Trzeba rozdzielić produkcję jabłek deserowych z całkiem inną ochroną, innymi kosztami i spodziewanymi lepszymi cenami od jabłek do zbioru maszynowego z ograniczoną ochroną roślin. To przecież ja nie jestem sadownikiem, ja się na tym mogę nie znać. To przecież powinno bezpośrednio ze środowiska sadowników wszystko wychodzić, a nie potem płacz, krzyk, wymuszanie, niech minister interwencję jakąś zrobi. Dobrze, podjąłbym taką samą decyzję, niezależnie od kosztów, po to, że wtedy pół miliarda złotych trafiło do sadowników, a nie do firm, które na was żerowały. Ale to dalej nie może istnieć. To musi być pewna refleksja bezpośrednio u samych sadowników. Rozdzielenie typów produkcji. Absolutnie to, o czym pan poseł mówił, tylko klasa premium, tylko ta klasa najlepsza na świecie się rozwija. Nie rozwija się już produkcja taka ta podstawowa, tradycyjna, towarowa, nie wiem, jak ją tam zwać. Czyli każdy musi szukać również tych segmentów rynku, które dają jakąś szansę na lepszą cenę. Zorganizowanie się, lepsze dotarcie do rynku, wspólne promocje. Ja bardzo dziękuję i Witkowi Bogucie, i tym wszystkim, którzy zaangażowali się choćby w to, że producenci przestali być ze sobą konkurencyjni, że przestali żreć się między sobą. Czy jeść truskawki, czy jeść jabłka, czy nie wiem, maliny, czy coś innego. Trzeba jeść wszystko. Trzeba się wzajemnie wspierać w tych promocjach na rynku. To dopiero przynosi jakiś efekt. Przekonanie ludzi o prozdrowotnej wartości owoców. Ile tam ich trzeba, czy garść, czy kubki, czy szklanki mierzone, tam wszystko jedno, ale to są te działania, które należy podejmować. Oczywiście państwo nie może stać biernie, dlatego z takim natężeniem od dłuższego czasu domagam się utworzenia holdingu spożywczego, bo to, co ja w 2018 roku przeprowadziłem w sposób absolutnie Nie chcę powiedzieć, że chaotyczny, ale to w dużej mierze było chaosem. Jeżeli masz na podjęcie decyzji 3 dni, to zawsze jest to obarczone dużym ryzykiem, ale państwo powinno być do tego przygotowane, żeby nie mówić w kategoriach nadwyżki żywności, klęska urodzaju. Raz jest więcej, raz jest mniej. Jak jest więcej, to cieszmy się z tego, przetwarzajmy to, bo świat tego potrzebuje. A nie martwmy się, że więcej urosło. Pewnie w osobistym liczeniu każdego gospodarstwa to najlepiej, żeby u mnie urosło, sąsiada zgniło, ale to tak nie działa. Przetwórstwo. Również opanowanie rynku koncentratu. Nie może być tak, że jedna czy kilka firm decyduje o rynku koncentratu jabłkowego. A dlaczegoż to nie powinny być firmy bezpośrednio powiązane kapitałowo, udziałowo z rolnikami? Ten, który handluje koncentratem, ten jest kimś najważniejszym dla rynku jabłek przemysłowych, bo on decyduje de facto o tym rynku. Ale również to, co od lat opory różne, a dlaczegoż naszą specjalnością narodową produkcja cydru nie powinna być? I wtedy nie mielibyśmy problemu z nadmiarem, bo Pan Bóg pobłogosławił i dużo, dużo, dużo urosło. Jest wiele działań, które muszą być podjęte. Również nie wymuszanie kolejnych dopłat do zakładania nowych sadów. Boże, a kto będzie z tego wszystkiego korzystał? Trzeba nie zwiększać powierzchni, tym bardziej, że nowe nasadzenia w tym samym miejscu to są odmiany już o wiele intensywniejsze, bardziej wydajne i tak dalej. To są działania, które środowisko moim zdaniem zna. To nie potrzeba ludzi, szczególnie takich jak ja, ja nie jestem sadownikiem. Oczywiście no, z faktu, że mam wnuki, to teraz jakieś tradycyjne drzewa posadziłem, bo każdy tam myśli, że wnukom dzięki temu zdrowie jakieś przysporzy, ale wiedza o tym, co należy robić w sadownictwie, jak nie ulec temu walcowi Zielonego Ładu w środowisku jest, tylko żeby się na wiedzy nie skończyło, tylko żeby zacząć to realizować. A poza wszystkim biologizacja gleby to jest wręcz mój konik. Ja tutaj bardzo dziękuję za te zdanie. Tylko pytanie, ilu w Polsce rolników ma wiedzę o złożonych procesach fizykochemicznych i biologicznych zachodzących w glebie? Część ludzi, i niestety szkoły tego nie uczą. Gleboznawstwo na studiach zostało bardzo zredukowane. W technikach rolniczych niewiele się na ten temat mówi. Część ludzi uważa, że gleba to jest to takie trochę czarnego na wierzchu, gdzie korzenie są. I to jest cała wiedza o glebie. Przepraszam, upraszczam trochę, ale jeżeli byśmy mieli dobrze skonstruowane, żyzne, z dużą ilością aktywnej, węgla aktywnego, substancji organicznej, to one są i odporniejsze na suszę, na problemy, które się pojawiają. Również ilość składników w tej chwili uwstecznionych, niedziałających, tam jest w dalszym ciągu bardzo duża i tylko można czasami korekcyjnie pewne rzeczy działać.
Proszę Państwa, ja nie chcę was uczyć. To się od was mogę uczyć i dziękuję, bo mam tu wielu przyjaciół w tym środowisku i to, że w ogóle śmiem mówić o sadownictwie, to w dużej mierze wynika z tego, że się szybko uczyłem od tych, którzy są mądrzejsi ode mnie i więcej na ten temat byli w stanie powiedzieć. Z Zielonym Ładem nie wygramy. W tym znaczeniu, że to przejdzie, ten walec przejdzie. Jakie przyniesie skutki generalnie dla rynku żywności w Europie, boję się, że opłakane. Natomiast starajmy się minimalizować te straty, one będą. Ja zapytałem wprost mojego popieranego przeze mnie w tej chwili, bardzo was o to proszę, żebyście również go wspierali, ministra Kowalczyka. O moim bezpośrednim następcy nie chcę się wyrażać, bo nie chcę mówić źle, a dobrze nie potrafię. Natomiast chcę wspierać ministra Kowalczyka i zapytałem go wprost, jak ty sądzisz, czy Zielony Ład będzie dla rolnictwa korzystny? Odpowiedział, absolutnie nie. Nie będzie korzystny. Pytanie jest jedynie takie, gdzie bardziej zaszkodzi? Czy bardziej zaszkodzi w Europie Zachodniej, czy bardziej zaszkodzi u nas? Oby u nas zaszkodził jak najmniej. I mamy rok. Proszę Państwa, Zielony Ład wejdzie od 2023 roku. 2022, pomimo wielkich nieszczęść, pandemii, problemów, to jest rok w pewnym sensie kluczowy. Czy my będziemy przygotowani do tego, co się zacznie od stycznia roku następnego? Ja wierzę, że to środowisko jest w stanie wypracować i pomysły, i rozwiązania, jest stosunkowo zamożne. Bo tu padło pytanie, na wiele problemów, które Zielony Ład wygeneruje, możemy przeciwdziałać nowymi technologiami, innym sposobem uprawy, tym, co nazywamy rolnictwem precyzyjnym, czyli intelektualnym wsparciem decyzji rolnika, skanowaniem pól, robotyzacją, która będzie niezbędna, bo ludzi zacznie, już zresztą to widać, robotyzacją, czyli działaniami, które nauka zaproponowała, to już jest. Tylko że Komisja Europejska, wprowadzając nakazy i ograniczenia, nie przewiduje istotnego wsparcia finansowego na wprowadzenie tych innowacyjnych rozwiązań, które mogłyby być narzędziami łagodzącymi negatywne skutki, dającymi szansę na wykorzystanie. I może w tym momencie życie zmusi do tego i do wspólnego użytkowania maszyn, i do tego, żeby wspólnie razem działać, że to nie będzie tylko po to, żeby kasę brukselską przerobić pod szyldem grupy, tylko jeżeli chcemy się na rynku utrzymać, to musimy działać razem, minimalizując koszty. Już ostatnie zdanie. I to, co w Polsce w tej chwili jest bardzo słabo rozpoznane. Liczenie śladu węglowego I emisji. To jest tylko kwestia bardzo krótkiego czasu, kiedy główni odbiorcy żywności, wielkie koncerny żywnościowe, przetwórcze, wprowadzą radykalne wymogi dotyczące śladu węglowego. Pewnie na początek to będzie tak, że ten, który nie jest w stanie wykazać zerowego czy niskiego śladu węglowego, dostanie gorszą cenę. Ale kwestia kilku lat, zostanie wyrzucony z rynku. Nikt od niego nic nie kupi. Nikt od niego nic nie kupi. Tylko zostaną ci, którzy będą w stanie udowodnić zerowy ślad węglowy. My do tego nie jesteśmy przygotowani. Nic na ten temat nie wiemy. To jest na najbliższe miesiące może jeden z głównych priorytetów, jedno z głównych zadań, żebyśmy jako polskie rolnictwo, a w szczególności no, ten jeden z najważniejszych działów tego rolnictwa, jakim jest sadownictwo, żebyśmy byli do tego przygotowani.